Hej, cześć, chcę się z wami przywitać w kolejnym odcinku naszych przygód z wyspy Wanderwell. Jesteśmy przed zabiciem Viveka i tym razem go nie będziemy zabijać. Co będzie naszym celem w tym odcinku? W tym odcinku musimy udać się do upiornej bramy, a później dalej na północ w celu poszukiwania tych wszystkich artefaktów, które musimy zdobyć, bo przecież bez tych artefaktów nie pokonamy Dagotura. Musimy zdobyć yy, brzytwę oraz czerpak. Dlatego też teraz właśnie na tym się skupimy. Sprawdźmy, ile my już mamy reputacji. trzydzieści siedem! Wow. I poziom trzydziesty szósty.
I can spare a few moments if you care to talk.
Przypadek? Nie sądzę. No dobra. Teraz tylko do dzielnicy przybyszów i można zbijać dalej. Chociaż myślę, że najlepiej byłoby udać się do Aldruchn. No, Aldruchn chyba będzie najlepszym miejscem, bo stamtąd możemy udać się bezpośrednio poprzez teleport do...
I can spare a few moments if you care to talk.
Znaczy nie, będzie najbliżej po prostu do upiornej bramy. O, bo tu Aldruchn jest gdzieś tutaj, a tu jest upiorna brama. Gdzieś mamy zaznaczone Wejmynal i Odrosal od razu, więc nie trzeba będzie długo szukać.
Yes, Outlander.
Chyba stąd można nawet dojechać, z tego co pamiętam. Ale prześpimy się jeszcze tutaj, bo może nawiedzi nas jakiś sen albo co. No patrzcie, zabronione jest tu odpoczywanie. Dobra, to odpocznę sobie w gildii. Balmora. O, to już mam pomysł. Do gildii magów skoczymy, a zanim to zrobimy, skoczymy do wojowników się kimnąć. Kurczę, szkoda, że jedna modyfikacja mi tutaj nie działa i nie widać tego, jak cała ta gra ewoluuje przez ten czas, no ale trudno. O. Landras Belelal. Jestem nawiedzanym jednym spośród tysięcy. Przynoszę ci wiadomość, Dagotur cię wzywa.
Please go ahead, Outlander.
O, to już będą tak ciągle gadać. Już się powoli robi ciut przerażające. Każdego z tych uśpionych, nawiedzonych można uwolnić, ale trzeba zabić konkretnego popielnego wampira, a to jest naprawdę szukania po twierdzach, jaskiniach. W sumie ja słyszę ten szmer. Czy on będzie tak na mnie zombiaki cały czas nasyłał? Nie no, dwa razy w tej samej lokacji nas nic nie napadnie. Ale teraz jak prześpię się Waldruchem, to znowu mnie coś napadnie. Przez gildię magów skoczymy, to będzie w miarę szybko.
Is there something I can do for you, Outlander?
Warto dodać, że warto udać się do upiornej bramy, bo czeka nas tam pewna niespodzianka. Nie wiem, czy w tym momencie lub w innym, jednakże zobaczymy. Może się uda, a może i nie. Przekonamy się już właśnie na miejscu. Kurczę, teraz już nam tak naprawdę to nic nie stoi na drodze, bo skoro jesteśmy w stanie ubić Viveka, to, to, to już wszystko praktycznie ubijemy.
You would be wise.
Pomijam tylko jednego bossa. I to jeszcze z D L C ka. Tego bossa z D L C ka to się w ogóle nie da tknąć.
Well, myself in pleasant company. Please, share your thoughts.
Tego bossa z D L C ka to o! Mogę go tłuc, mogę go tłuc i go nie ubiję. Widzę, że tutaj nawet upiornej bramy jeszcze nie odwiedziłem. To będzie chyba idealny moment. A, już chyba nawet wiem, dlaczego jej nie odwiedziłem. Bo pamiętam, że tam szedłem. To mnie kiedy miałem problemy z grą w ogóle wtedy. Warto wiedzieć, że w upiornej bramie może nas spotkać miły zaszczyt poznania samego Septima. O ile dobrze pamiętam, to chyba będzie wcielenie Tibera albo kogoś nawet. Nie jestem tylko pewien, w którym momencie. Wydaje mi się, że to gdzieś niedługo. W momencie odwiedzania właśnie upiornej bariery pod koniec naszej przygody lub przed samą wycieczką do Dagotura. Dostaniemy szczęśliwą monetę od Wolfa, który będzie wcieleniem właśnie.
Tak bardzo chciałem walczyć czymś innym, a ostatecznie i tak walczę tym toporem, czy kurczę młotem, co ja mówię. Trochę ironia. Aha, gdzie tu są drzwi do upiornej bramy? O, gdzieś tutaj już, bo tu widzę już szeroko. Kurczę, szkoda, że nie działa ta modyfikacja, bo to miejsce by się naprawdę zmieniło. Tu by się zrobiło pełno od żołnierzy, świątyni i innych. Naprawdę grze mi się wydaje, że brakowało tutaj rozmachu z tym wszystkim. Dobra, poszukamy więc Wolfa. O, jest Wolf. Mówią na mnie Wolf, to upiorna brama. Co się tu sprowadza? Prawdziwy przecinek piekieł. Co tutaj robisz? Jest... No cóż, podzielmy się prawdą. Co za szczęście, słuchaj, jestem legionowym weteranem. Nawet biedny stary cesarz, cesarz nie jest ode mnie starszy. Czas kampanii już dla mnie minął. Przybyłem tu, aby spojrzeć na piekło. Nie jestem jednak w stanie iść dalej. Będę ci niezmiernie wdzięczny, jeśli chcesz zabrać ze sobą do Dagotura moją starą, szczęśliwą monetę. Pamiątka po czasach młodości. Możesz to zrobić dla starca? Wezmę tę szczęśliwą monetę. Bardzo miło z twojej strony. Oto moneta. Należała do mnie bardzo długo i zawsze przynosiła mi szczęście. Teraz jednak mi się już nie przyda. Chcę ją więc przekazać komuś młodszemu. Komuś, kto może chodzić tam, gdzie ja już nie mogę. Twoje pokolenie lepiej rozumie historię, siłę sprawczą dziejów. Ta moneta przyniesie ci szczęście tam, na Czerwonej Górze. Obiecuję, jak to mówiliśmy w Legionach, za cesarza i cesarstwo, niech Kynareth chroni. No i Wolf jest właśnie chyba osobą, znaczy nie, to nie jest nawet osoba, to jest postać, która jest częścią Tibera Septima. Sławnego Tibera Septima, bo tak naprawdę on się ukazał tylko nam, nikt inny go tutaj nie widzi. Spotkaliśmy samego Tibera Septima, jego uosobienie jakieś. I nie wiem, czy widzicie, ale w tym tekście, w którym to też mówi Wolf o upadku cesarstwa, jest to tak zwany foreshadowing, jak to się nazywa po angielsku. Foreshadowing, takie przewidywanie przyszłości, mówienie o tym, co się stanie poniekąd.
Zmiany zawsze są trudne i to jest prawda, bo do tej pory nie podoba mi się to, że cesarstwo no, odpadło i w piątej części walczymy z Talmorem, tak? Którego tutaj w tej części prawie w-, tutaj go w ogóle nie ma. W ogóle nie ma o nim wzmianek praktycznie. No cóż, zobaczmy szczęśliwą monetę, jaką nam Wolf podarował. Nie jestem tylko pewien, jakiego typu to jest przedmiot. Ta szczęśliwa moneta Wolfa. Mi się wydaje, że to jest chyba nawet pierścień. Poszukajmy szczęśliwej monety. Nie no, dwemerowa moneta to to nie jest. Swoją drogą są dwa rodzaje dwemerowych monet. Jedna taka, druga taka. Czym one się różnią? Niczym. No ale są dwa rodzaje. Dobra, zobaczmy w inne, może znajdziemy. Kurczę, muszę sobie zacząć segregować to właśnie. Dobra, co my tutaj mamy? Pierścień wiedzy, oznaczenia bariery, lekkiego ostrza.
Hello there.
No patrzcie, no nie mam tego pierścienia.
How are you?
No ja nie widzę tej monety. Dobra, wychodzi na to, że już po rozmowie z Wolfem możemy normalnie sobie wyjść. Warto jednak wspomnieć, że jak wrócimy, Wolfa już tutaj chyba nie będzie. Przynajmniej z tego, co słyszałem. Aha, Wolfa już nie ma. Można chyba nawet o niego kogoś zapytać. Już nawet nie wiem kogo.
No chyba po powrocie z gry, po powrocie z wieży nawet. Czy z końca? Kurde, no gdzie to jest? A, to jest ta szczęśliwa moneta. Szczęś-, szczęście cesarza daje nam moc. A, widzisz, ja szukałem monety.
So good to see you.
No, ja głupi jestem, no ale... No trudno się mówi, tak? Ktoś musi w końcu. Dobra, więc nie pozostaje nam nic innego, jak udać się tam. Do wnętrza. Serio? Jej, aż godzinę upadał. Dobra, lecimy więc. O, kurde. Tylko od razu wam mówię, zwiedzam tylko to, co muszę, bo tutaj lokacje są strasznie zabugowane na Czerwonej Górze i nie zawsze działają tak, jak powinny. Może być tak, że się zapadnę pod ziemię, albo że w ogóle mi nie będzie wyjście albo wejście działać. Albo że gra się skraszuje. A to jest bardzo niemiłe. Dlatego też najpierw udamy się do Odrosal, potem do Vejmenal i zdobędziemy co trzeba. Towarzyszy nam już główny trak z Morrowinda, więc oczywiście skrzekaczy nigdy za mało. O, wszedłbym do tej jaskini, ale gra mi się zbuguje, więc do niej nie wejdę. Kurczę, nawet mocno obrywamy. Młotek płatnerski, naprawmy wszystko. Okej, wszystko w miarę naprawione. Z tego co pamiętam, to nawet po samej rozmowie z Wolfem i później jak kogoś o niego zapytamy, to wzrośnie nam chyba nawet reputacja. Proszę, jak to się ładnie składa. Wszystko mamy po dro- bezpośrednio po drodze do Dagotur. O, tu mamy tą twierdzę Vejmenal już na górze. Teraz tylko odpowie- z odpowiedniej strony podejść i można lecieć.
Jako że my możemy się wspinać całkiem wysoko, to teraz możemy użyć naszych butków. Oczywiście butki, które już się nam przydają od dawien, dawien dawna. Odpocznijmy dwadzieścia cztery godziny. Jej, cud, że przeżyłem. Ale lecimy na górę, hej. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho. To jest ta cytadela. Kurde, nic tu nie widzę w ogóle. Tak mi się te tekstury rozkładają, że ja tutaj dosłownie nic nie widzę. Może powinienem użyć jeszcze zwiększenia szybkości. Patrzcie, za, patrzcie, zaraz kurde wszystkie budki zużyję i co? Jak ja wtedy będę latał? Będę musiał z potionów korzystać. Dawaj, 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 dawaj. Na pochybel, na kraniec świata. Jestem wyżej niż w upiornej barierze, nad upiorną barierą. Ale co z tego? Dobra, tu mamy wejście gdzieś. Albo nawet i nie, bo go nie widzę. Ale dobra, poradzimy sobie, znajdziemy wejście. O, tu jest wejście, idealnie. To co, wchodzi? No dobra, już chyba wiem, co muszę zrobić. No nic. Musicie mi na chwilę wybaczyć. Kurczę, no i niestety mam dla was złą wiadomość. Nie wiem, jak to wam za bardzo powiedzieć, ale... Kurczę, no. Moja wielka chęć pokazania wam trochę lepszej końcówki niż jest w oryginale i ogółem lepszego feelingu tego wszystkiego spowodowała, że niestety nie jestem w stanie wam pokazać tego w ogóle. A dlaczego? Dlatego, że no nie wczytują mi się lokacje na Czerwonej Górze. I niestety nie jestem tego w stanie naprawić, bo teraz jak odinstaluję grę, to po prostu nie będą mi działać save'y, bo cała postać pójdzie się nawalić po prostu, bo mam tyle tych modyfikacji, że to praktycznie nic nie da, że przeinstaluję grę. Jedyne co mogę zrobić, to pokazać wam ją niedługo przy innej postaci. I chyba tak nawet zrobię. Mam już nawet na to pomysł, jak to zrobić w miarę szybko.
No cóż, ja się z wami żegnam i w miarę możliwości, jak będę tylko mógł, spróbuję wznowić od mniej więcej podobnego momentu, jednakże na ciut innych zasadach. I to o tym się już przekonacie niedługo. Cześć!